Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Przywitała właśnie Państwa Orkiestra Ochotniczej Straży Pożarnej w Garwolinie dźwiękami utworu z filmu muzycznego Blues Brothers. Muzykę z filmów będą Państwo jeszcze mieli okazję dziś usłyszeć. A tymczasem na początek pozwalamy sobie zaproponować Państwu wiązankę tradycyjnych piosenek wojskowych z lat 1917-1939, czyli historia. Należą one do kanonu piosenek śpiewanych przy różnych spotkaniach Polaków. Dlaczego nie miałoby być taki tym razem? Instrumentalizację tych pieśni na orkiestrę opracował maestro Zbigniew Miętus wraz ze swoim ojcem maestro Tadeuszem Miętusem, ikoną naszej orkiestry. On też poprowadzi ten koncert, a Małgosi Bajek i mi przypadł w udziale zaszczyt zaśpiewania tych pieśni. Sparafrazuję zatem w tej chwili Jana Kochanowskiego, patrzcie Państwo. Służymy poczciwej sławie, a jako kto może, niech ku pożytkowi dobra wspólnego, czyli wspólnym śpiewem dopomoże. A więc zapytam Gierkiem, pomożecie? Okej. Jedziemy.